Hej, cześć, siemano, witam wszystkich serdecznie ponownie po takim krótkim i niespodziewanym cięciu. E, musicie mi to wybaczyć, przepraszam, ale to nie ode mnie zależało. E, mamy tak, e, na czym to skończyliśmy? A tak, na dodatku kompensator Z S Open, kompensator Slab dziesięć, X R K Ventor dziewięćset, czy też V-Entor, kompensator pistoletowy dziewięćset pięć F, Bruen Triport, Corvus Series D, X R K Q Z sto pięć, tłumik płomienia S A G F dziewięćdziesiąt, y, oraz urządzenie do forsowania Hole Punch. Dalej mamy lufa i jest zamek X R K Sidewinder sześć oraz X R K Lutz dziewięć. Laser. Laser pistoletowy Series siedemset dziesięć, F J X Diod siedemdziesiąt, X ten Sidearm L czterysta, laser pistoletowy jeden M W, D Z M tysiąc L oraz F T A C Vortex dwieście. Następnie celowniki Slimline Pro, czy też Slimline Pro, trzy Mini, Mini Kolimator Cronen, Cronen Mini Pro, celownik trzy Sigma I V oraz trzy Mini T A C czterdzieści. Kolba, e, kolba pistoletowa X R K. Oraz na końcu rękojeść Akimbo X dwanaście, chwyt X R K Field, chwyt F T A C All Z, Cronen Lima sześć. Dalej mamy kropka pięćdziesiąt G S. Potężny pistolet samopowtarzalny. Jeśli zdołasz kontrolować odrzut, amunicja kalibru pięćdziesiąt załatwi resztę. No ja pierdolę, nawet w takim momencie. No co za kurwa gra.
Dobra, weźmy, weźmy to. I mamy tak, jest, e, ta broń jest z platformy Sakin seria G. Jak widzicie, na razie tylko na premierę jest jeden. Prawdopodobnie wraz z sezonem pierwszym wystartuje e, i dalej na pewno będą dodawane, be-, będzie więcej dodawane. E, podstawowa ilość amunicji ma w magazynku to jest siedem, a jeśli chodzi o, o kolejne, to mamy dziesięcionabojowy magazynek oraz trzynastonabojowy magazynek. Amunicja mamy zwykłą, e, łamliwa pięćdziesiąt, e, amunicja, e, łamliwa, e, pięćdziesiąt do pistoletu, grzybkująca pięćdziesiąt do pistoletu, amunicja przeciwpancerna oraz nadciśnieniowa również do, do pistoletu. Spust. E, mamy mm, spust sportowy S A, spust S A pięćdziesiąt oraz spust S A Hare. Wylot lufy E X F pięćdziesiąt G S, Matuzek Crown, kompensator F T A C pięćdziesiąt, Potato Masher, S A P I K siedemdziesiąt siedem oraz G W Flash pięćdziesiąt. Lufa, Lufa S A Break, Lufa S A Comp, S A Longshot pięćdziesiąt i S A Tyrant pięćdziesiąt. No i na końcu lasery. Laser pistoletowy Series siedemset dziesięć, F J X diody siedemdziesiąt, X T Sidearm L czterysta, laser pistoletowy jeden M W, D M czy też D Z M tysiąc L oraz F T A C Vortex dwieście. I na tym na razie, moi drodzy, zakończymy ten materiał, ponieważ za chwilę, e, nie starczy mi miejsca. A nie, przepraszam, jeszcze starczy mi miejsca. No, tak więc, e, jeszcze trochę, pięć minut, tak, pięć, sześć max. E, dalej, celownik. E, mamy tak, Slimeline Pro, e, trzy Mini, e, Mini Collimator Kronen, Kronen Mini Pro, mm, celownik trzy Sigma cztery, trzy Mini T A C czterdzieści, X R K On Point, celownik kolimatorowy D F sto pięć, monokl C T dziewięćdziesiąt, Corvus Sol siedemdziesiąt sześć, trzy Recharge D X, trzy S R O siedem, Corio R X Pro, celownik Corio Enforcer, celownik trzy Lone Wolf, holograficzny Kazan, Corvus Down, e, Downrange zero zero. To jest, a, to jest Downrange! Kurwa, ja czytałem Downgrade.
A, no cóż, ale zresztą do, adekwatna nazwa do produktu. trzy Holoterm, X ten Angel czterdzieści i na końcu jest rękojeść. E, mamy chwyt E X F Shoreline, chwyt E X F Resistance, drewniany G S pięćdziesiąt oraz Akimbo pięćdziesiąt G S. I na końcu mamy e, P osiemset dziewięćdziesiąt. Pistolet samopowtarzalny P osiemset dziewięćdziesiąt doskonale sprawdza się na małym dystansie dzięki celności, niezawodności oraz potężnym pociskom kalibru czterdzieści pięć auto. Amunicja poddźwiękowa ukrywa ikony czas czaszek przed wrogami. Dobra, wygląda to w taki sposób. Mam na, na tej broni już mam trzeci, poziom trzeci, ponieważ, bo tak. <clears throat> No dobrze, zobaczmy ją. Jest to platforma Bruen osiemset dziewięćdziesiąt. No i tylko e, to mam. Dobra, podstawowy magazynek osiem naboi i mamy e, dziesięcionabojowy magazynek oraz dwunastonabojowy magazynek. Amunicja. Mamy podstawową, łamliwa czterdzieści pięć auto, grzybkująca czterdzieści pięć auto, przeciwpancerna czterdzieści pięć auto oraz nadciśnieniowa czterdzieści pięć auto plus P. Spust. Spust Bruen M G osiemdziesiąt, X R K Heavy V trzy, Bruen Express oraz P osiemset dziewięćdziesiąt Double Action. Wylot lufy. Tłumik C N trzydzieści, Forge, czy też Forge D X dziewięćdziesiąt F, F T Stelfire, kompensator Zysy Open, kompensator Slab dziesięć, X R K Ventor dziewięćset, kompensator pistoletowy dziewięćset pięć F, Bruen Triport, Corvus Series D, X R K Q Z sto pięć, tłumik płomienia S A G F dziewięćdziesiąt, urządzenie do forsowania Hole Punch.
Lufa. Lufa Matuzek Cottonmouth, Lufa X R K Tacops, Matuzek Venom, X ten Harbinger. Laser. Laser pistoletowy Series siedemset dziesięć, F J X Diod siedemdziesiąt, X ten Sidearm L czterysta, laser pistoletowy jeden M W, e, D Z M tysiąc L, F T A C Vortex dwieście. Dobra, ile tam mamy? A, jeszcze chwila. E, mamy Slimline Pro, trzy Mini, Mini Kolimator Cronen, Cronen Mini Pro, celownik trzy Sigma cztery oraz trzy Mini T A C czterdzieści. To są oczywiście celowniki. I na końcu rękojeść. Chwyt Bruen Anchor, chwyt F J X D V F sześćdziesiąt, chwyt Bruen R S R S H osiemdziesiąt, chwyt B P Grain oraz Akimbo P osiemset dziewięćdziesiąt. I w ten oto sposób, e, mamy odhaczone, że tak powiem, e, całą broń dodatkową. Została nam broń główna. To jest tarcza balistyczna, tarcza odporna na, na pociski i eksplozje. Zwiększa obrażenia zadawane w walce wręcz. Tak ona się prezentuje. Nawet animacji dla, do niej nie zrobili, bo kurwa po co. I cóż, w następnym, od następnego odcinka prawdopodobnie zaczniemy, e, z przeglądu uzbrojenia. Zaczniemy właśnie od tej, od karabinów snajperskich. Jest to S P X osiemdziesiąt. E, a, jeszcze Wam pop-, zaprezentuję chociaż samą animację. No dobrze, moi drodzy, ale na tym zakończymy. Mm. I cóż, tak jak mówiłem, e, będziemy w, od następnego materiału na tejże broni, mm, od tej broni zaczniemy. Mam nadzieję, że materiały, e, Wam się podobały. No i cóż, jeszcze przed nami są oczywiście jak, e, bro-, cała broń główna, poza tarczą oczywiście już. E, nagrody za serię, personalizacja pojazdów, no i jeszcze operatorzy. A poza tym to jest wszystko. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że materiał Wam się zarówno ten, jak i poprzednie podobały. Ja zabieram się za przesyłanie. U mnie jest pierwszego listopada, godzina ósma czterdzieści dwa w tej chwili. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa.